Jeśli mamy przekuć cały ciąg karmiczny na nowo, ustalić wszystkich kamieni na nowo i fortuny, bo te już nie działają i się wykończyły.
Myślisz, że to jest nasze zadanie?
Chcesz...
Nie mówię, że to nasze. Ja mówię, że może ktoś ma to zrobić.
Chodzi ci o reset całego niebieskiego początku?
Jeśli czujesz się na siłach?
Okej!
Ja nic nie mówię! W sensie...
Mogę ci nawet pomóc!
Nie, nie, nie. Nie zlecam wam tego jako dowódca drużyny. Okej?
W sensie...
Ale może jest w tym jakiś sens?
Może jest w tym jakiś sens?
A może coś z siebie musimy zniszczyć i przekuć na nowo?
Może, może.
Albo wy jako Shindoshi się powoli niszczycie i...
Mistrzu gry, chcę teoretyzować.
Mhm. Tak.
Czemu teraz to się dzieje?
Czemu teraz? Mhm. Mhm.
Czemu w historii Rokugan nigdy wcześniej takie rzeczy się nie działy?
Bardzo dobre pytanie.
Nino.
I myślę, że odpowiedź być może siedzi naprzeciwko ciebie. Bo nigdy wcześniej w historii Rokuganu Fortuna nie umarła. Nigdy wcześniej w historii Rokuganu żaden człowiek tak bardzo nie wszedł w sojusz z demonami i nie oszukał śmierci. Jak Kuroshi. Nigdy wcześniej w historii Rokuganu nie pojawił się potomek Kami założycieli, który potem zajął status nie Kami, Fortuny, człowieka.